No myślałem, że będzie przełamanie na tym meczu. Akurat fajnie z Arką mogłoby być, ale no niestety, no, mój pierwszy mecz skończyło się jak skończyło. No, myślę, że mogłem dać siebie jeszcze trochę więcej. No ale niestety, no, widać, że Arka poszła na ekstraklasę mocnym składem i awans zasłużenie chyba im się nadaje. Padła jedna, druga. Niby się nie podłamaliśmy, ale coś tam się działo i no, czy nie wiem, czy podjechani, czy coś, nie wiem. Wydaje mi się, że daliśmy z siebie wszystko, co mogliśmy. No, Arka widać, że mocna i rozjechała trochę.
No nie wiem, ta pierwsza bramka, po tej bramce to coś chyba w nas pękło, bo to naprawdę nie poznawałem nas w obronie w tej drugiej połowie. Straszne błędy popełnialiśmy, takie naprawdę szkolne, które Arka bezlitośnie wykorzystała. No i pokazała, że rzeczywiście jest najlepszą drużyną w tej lidze i bezapelacyjnie należy jej się tam awans do Ekstraklasy. No dokładnie, no chcieliśmy się przełamać, chcieliśmy wygrać ten mecz. Myślę, że teraz możemy sobie gdybać, co by było, gdyby Nishi tą sytuację wykorzystał przy 0-0 w pierwszej połowie, bo naprawdę miał wyśmienitą sytuację. No niestety, no, to jest gra błędów, nie strzeliliśmy tej bramki i później chyba w drugiej połowie może zbyt mocno uwierzyliśmy, że możemy ten mecz może wygrać i troszkę chyba za bardzo się odsłoniliśmy, a jednak trzeba było grać to, co w pierwszej połowie, skomasowaną obroną, po prostu to, co umiemy i niestety w tej drugiej połowie to nam się nie udało.